Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to jest Shadow of the Comet, an adventure inspired by H.P. Lovecraft. Tak tytuł na górze brzmi. No, jesteśmy w obwoźnym taborze cyganów. Tu leżą nasze skrzydła, gdyż przylecieliśmy tutaj z wieży tej, no, latarni morskiej. O. I pani szeptucha powiedziała, że coś nam może powiedzieć. No to proszę mówić.
Well, if you think so, go ahead.
Sit down facing me, Mr. Parker. Concentrate. Empty your mind of stray thoughts.
Wow. Dinuś.
You know me. My name is Lord Alistair Boleskine. You have followed in my footsteps. Now you must destroy the curse of Cthulhu. Long ago, when Illsmouth had no name,
Jak bardzo long ago. Zdajecie sobie sprawę, że jesteście tutaj...
a temple stood beside the shore. A sorcerer perpetrated barbarous sacrifices in the name of the great ancients.
A, dobra. Za czasów natywnych ludzi.
The walls amplified the chants of the blood-crazed adepts. The great ancients took pleasure in our suffering.
Znaczy jeszcze bardziej niż natywnych.
They have not forgotten the splendor they once knew. If you do not act in 2 nights, when the comet passes, then the world will once more be enslaved to these loathsome gods. They must not be permitted to return. What I did 76 years ago, you must do.
To jest ten protak.
I will help you.
Kurde. No. Planescape Tormenta.
But first, you must fight the men who give themselves over to these abominable rites. You must fight alone.
Monki.
One day, the ancient city toppled to the bottom of the ocean. Only thoughtless fools imagine the curse has been lifted for eternity. Of that accursed city, only a stone circle remains. There, the surviving members of the cult meet for their hideous rituals. The great ancients impatiently await the day when they will reconquer their lost kingdom. And in his city of dead R'lyeh, Cthulhu dreams and waits. None may gaze upon the face of the gods and hope to keep his sanity. Now you must go to where Jonas rests for all eternity.
Czyli na cmentarz.
You must leave now. Remember, nothing is written forever. Believe in yourself.
Okej. Mogę pogadać z misiem? Yeah.
I prefer to forget all that and just concentrate on my guitar.
Hey, furry fella, how's it going? Yeah.
The chanting was dark and malevolent. Evil shadows floated over the forest. I can say no more.
Mogę pogadać z tym opasłym króliczkiem?
I don't want to get involved in that business. It's so horrible.
Nie tobą, chodziło mi o tego wielkiego zajączka. Nie. Okej, jak stąd wyjść? Na południe nie, nie ma znaczenia, więc west. Na pewno? Mhm. Ciemno się robi. Co leży pod tymi drzewami? Jajka? Mogę je zabrać? Nie. Mam mapę? Nie. Okej, czyli teraz tędy. No w sumie tutaj nie ma żadnej drogi, to są wszystko jednościeżkowe przejścia. To jest na południe. Na południe mamy iść? Czy to się w ogóle da przejść w prawo? Nie, to jest drzewo, takie duże. Zobaczę. Okej, to jest już znajoma ścieżka. Straszno tu trochę. Ciemnawo lekko. I jesteśmy w mieście. Zapiszmy. I kierujemy się w kierunku cmentarza, tak? A nie. Gra mi najpierw każe iść do... A, tędy miałem wyjść. Tu pogadać z Koblem.
Good evening, Mr. Bishop.
Z Bishopem. Co jest z twarzą?
Good evening. Have you heard the news?
W sumie nie.
No. What is it?
Jug is dead. Baggs discovered his body. Dr. Cobble says it was suicide. I don't really believe that.
Co mogło się stać?
It's horrible.
Yes. I'll say goodbye. I was going to get the cemetery key.
Możemy iść z nim? Ech, co? Noż kurde.
Could you lend me the cemetery key? I would like a few moments there to collect my thoughts.
Sure. Take it.
O. Czy to wszystko, co mamy do załatwienia we wsi? Mhm, no to jedziemy na cmentarz. Jaszczurki już nie łażą. Co to jest za kropka? Jedno parszywe oko. Ua, mroczno tu i zielono i fioletowo. A to nietoperz był. Przypomina mi to lamentum. O, tu się coś świeci. A, dobrze widziałem. Rope. Mogę wejść do... Nie.
My God. It's poor Jug's grave. This will not go unpunished. This I swear.
Niech mu Weles lekkim będzie. Okay, szukamy grobu Jonasa, ale nie pamiętam, czy to jest imię, czy nazwisko. Musi być stary i najpewniej dość spory. To jest jedyna tabliczka. I do kreć set. No to nie.
To mogę przeczytać? Nie, chyba nawet próbowałem już. A, tu nas nie było i tam widzę mauzoleum. Tutaj. Są jakieś tablice. Też nie. Cicho tu. Czegoś nie widzę? South and east and take the iron bar from against the wall. Tu? Mógłby z troszeczkę dalszej odległości brać te rzeczy. Znaczy dostrzegać. Czy to wszystko? Use the rope on the doorway? <clears throat> Okej, nie tutaj. Gdzie to mam użyć? Czy może podać tym panom linę? Nie? Czego ja nie łapię? To jest jeszcze zejście w bok. Może tutaj coś jest? Mhm. <clears throat> Nie jest jeszcze tak ciemno, bo przez chmury widać kawałki dość jasnego, zachodzącego nieba. Czego ja nie rozumiem? Ah, go north and into the crypt, then use the iron bar on the door. Poor Carter.
Poor Parker, so young and already in the next world.
Czytałem z 4 razy ten sam paragraf. Dobra, lina jest tam na końcu i tu w bok po... cokolwiek to było. Kitku! Uchwycony na kamerze. Jaki fajny. A jaki głupi. Ciekawe, co to jest za stalowa rura służąca do tego, żeby otworzyć dziursko. Na czym użyć sznura? A. I teraz climb down. I ocie panocku, teraz się zacznie. Zapiszmy znowu. W sumie przez jakiś czas będę grał bez podpowiedzi. Zobaczymy, jak daleko dojdę. Co to jest?
This mask is somewhat worrying. I have a feeling I've seen it before somewhere.
A ja nie. Czy strzeli do mnie? Nie. Coś tu będę musiał przynieść, ale to potem. Myślałem, że to będzie labirynt, ale wygląda na to, że nie ma tutaj aż tak dużo miejsc. Tu się nie da przejść. Poor Carter.
Poor Parker.
<clears throat> So young and already in the next world. Pum, pum, pum. W tej grze nie ma jakoś specjalnie dużo muzyki. Jest dość mocno zbagowana, ale jest całkiem spoko. Okej, co jest na północ? Wydaje mi się, że wiem. Mam unikać tego nietopera?
Ruszmy się. Aha. Jaki głupi. Tutaj są kolce. I nie mam pojęcia, jak one działają. Cokolwiek wylazłem. Jest kolejna maska, z którą nic nie zrobię. To wszystko? <clears throat> Mhm. Obie czaszki na piedestały i wychodzimy. Znaczy wchodzimy głębiej. Uff. Okej, łapię, jak ten nietoperz działa. Strasznie dziwny, ale zrozumiały. <clears throat> Tu chwilowo nie ma żadnych niebezpieczeństw. Granie myszką jest troszeczkę ciężkie. Powinienem się nauczyć układu klawiatury.
Poor Parker, so young and already in the next world.
Czuję się strasznie głupio, że się bałem, że sobie nie poradzę z tą grą. Ona jest sporo prostsza niż wiele innych przygodówek, które ogrywałem. Bestio. <clears throat> Co ja tu robię?
Co? A. Coś z tym jest nie tak? Zapiszmy i zobaczmy.
A human gaze in a block of stone.
Cokolwiek. Logo Windowsa stworzyłem. A. Nie mam pojęcia, jak to działa. Bardzo dziwnie się zapalają. O. Załatwione. Kolejny zapis, by nie wpaść w kolejne dziursko. I wiecie co? To może być moment, żeby się na dzisiaj zatrzymać. Dokładnie. Ja byłem Marcisław, wy byliście wy? A to jest cień komety. Kochane dzieci Boże, do zobaczenia.